Dzień dobry Państwu, witam po długiej przerwie. Myślę, że to jakieś sześć miesięcy minęło od czasu, kiedy nagrałam ostatnią lekcję. Miałam trochę problemów natury technicznej, bo chciałam już zacząć nagrywać dwa miesiące temu, ale okazało się, że mój komputer kompletnie wysiadł i niedawno kupiłam nowy, ale jeszcze nie wiem, czy go zatrzymam, ponieważ jest on po hiszpańsku i okazało się, że niestety nie można go zmienić na język angielski, a, a ja nie, nie wiem, czy dam sobie radę z nowym programem, z nowym komputerem i z nowym językiem, którego tak dobrze jeszcze nie znam, ale bardzo się staram go opanować. Ja chciałam Państwu bardzo pokazać tutaj to miejsce, w którym jestem. To jest plaża. Bardzo ją lubię, ponieważ jest osłonięta skałami z każdej strony. A to już jest główna plaża Mazatlanu, która ciągnie się wzdłuż całego miasta, albo odwrotnie, miasto położone jest przy plaży. W każdym bądź razie Malecon, czyli ten deptak wzdłuż oceanu, ma dwadzieścia jeden kilometrów i niektórzy mówią, że jest najdłuższy w świecie, niektórzy, że drugi po Rio de Janeiro. Nasz budynek, który tu Państwo właśnie widzicie, jest przy tym deptaku położony, a to jest historyczna Casa de Marino. To video zrobiłam kilka tygodni temu, a to video to jest z dachu naszego budynku właśnie na cały ten Malecon i na naszą malutką plażę. O, widzicie Państwo, tutaj ona jest osłonięta z skałami z każdej strony. Dlatego bardzo bezpiecznie jest się tam kąpać. Z drugiej strony Casa de Marino jest maleńka plaża, na której zawsze znajduję muszelki. To video zrobiłam z zachodem słońca. Muszę powiedzieć, że tutaj takich zachodów słońca pięknych jest wiele i bardzo cieszę się, że mogę się z Państwem tym podzielić. No ale już wracając do malowania, kupiłam tutaj taką lampę, która mi się bardzo spodobała i zdecydowałam się, że namaluję obraz, który będzie koło niej wisiał. I widzicie Państwo, ten obraz składa się z ośmiu małych blejtramów tej samej wielkości złożonych razem.
Ja je złożyłam razem, położyłam na podłodze i ten obraz namalowałam. Użyłam tutaj bardzo, bardzo jaskrawych kolorów, takich głównych kolorów, żółty, czerwony, niebieski i zielony. Zainspirowana byłam kolorami w Meksyku. Tutaj bardzo często używa się takich kolor, podstawowych kolorów i, i bardzo one dobrze się prezentują właśnie w takim pełnym słońcu. Ja pierwszy poliptyk, bo taki obraz właśnie składający się z wielu części namalowałam dwa lata temu w galerii i zauważyłam, że cieszą się wielkim powodzeniem. Ja myślę, że jest teraz moda na tego typu obrazki. Ten mój obrazek namalowałam farbami akrylowymi. Najpierw przy pomocy pędzla namalowałam główną kompozycję, a następnie popryskałam butel-, farbami w butelkach. Pamiętacie Państwo metodę Pollacka Jacksona z moich poprzednich lekcji, które pokazywałam w lecie, w lecie w Britannia Beach. A tak wygląda mój obraz już powieszony tutaj w Mazatlanie w Meksyku na ścianie i jeśli tylko uda mi się to video dać na YouTube, to obiecuję, że wkrótce zobaczycie Państwo kolejne lekcje. Żegnam się już z Państwem i zapraszam na kolejne lekcje. Do widzenia i do usłyszenia.